Cześć! Dzisiaj jest kawa z potencjałem, ale trochę inna, prawda?
Cześć.
Bo to jest kawa z Pauliną.
Tak, dzisiaj jest kawa z potencjałem, kawa z Pauliną, dokładnie. No więc dzisiaj ty ze mną będziesz prowadziła to spotkanie. <laughs>
Bo zwykle jest tak, że ty jesteś panią redaktor, po prostu pytasz jakąś osobę, która przychodzi, czym się zajmuje, ale jestem pewna, że te osoby, które tego słuchają, że brakuje im takiej wiedzy, kim ty jesteś, jaką jesteś osobą, że po prostu, żeby dowiedzieć się czegoś o tobie. Więc dzisiaj się spotykamy właśnie, żebyś ty powiedziała po prostu, kim jest Paulina, co robi. Ale ja bym zaczęła właśnie od tego, że zawsze lubię pytać ludzi, dlaczego robią to, co robią, a wiem, że ty przeszłaś taką drogę właśnie od litera IT do mentora odporności psychicznej. I też w ogóle jak to się stało, ale też właśnie jak to twoje doświadczenie takiej pracy właśnie w IT z zespołami się przekłada na to, jakim jesteś mentorem i coachem teraz.
To jest, wiesz, to jest dobre pytanie, bo faktycznie moja droga zaczęła się od IT, <laughs> co było bardzo takie też specyficzne, bo ja skończyłam Szkołę Główną Służby Pożarniczej, Inżynierię Bezpieczeństwa Cywilnego, zarządzanie kryzysowe, no i tam dużo też obszarów takich było związanych z pracy z traumą, tak, bo mieliśmy też ciekawe takie dodatkowe zajęcia, fakultety, które były dla mnie taką inspiracją. No, a ta informatyka, bo w tamtym czasie też miałam informatykę, no nie była taką moją mocną stroną. A mimo wszystko zaczęłam pracę najpierw dla sektora telekomunikacji, <laughs> gdzie jeszcze nie było Skype'a, ja sprzedawałam połączenia internetowe z budki telefonicznej, to było niesamowite, więc tak, jeszcze tam musiałam trochę zarządzać serwerem, bo on się często zawieszał. No i jakoś mi to wychodziło, ja pracowałam wtedy dla Niemców i to było niesamowite takie doświadczenie, <laughs> praca, gdzie sprzedawałam połączenia międzynarodowe, internet, też były to takie satelitarne połączenia z budki telefonicznej, więc to jest takie doświadczenie moje z dawna, tak? A później zaczęłam sprzedawać ścieżki certyfikacyjne Microsoftu, co też było związane z tym, że muszę trochę więcej wiedzieć na temat klienta, czego on potrzebuje, żeby dopasować tą ścieżkę. I to mi się zaczęło podobać, czyli takie bazowanie na doświadczeniu klienta, tak? Czego on potrzebuje, żeby dostarczyć mu odpowiednią usługę. Jeszcze wtedy tego nie było, tak? Nie robiliśmy tego badania w pełni, czym jest to doświadczenie klienta, natomiast to IT, ten język IT był specyficzny. <laughs> I to, co sprawiło, że też zaczęłam się rozwijać w IT, to to, że poszłam do pracy w ramach delegowania konsultantów na projekty informatyczne, gdzie wcześniej musiałam takie projekty pozyskać, czyli ten język IT był cały czas tym kluczem dla mnie do tego, żeby to poznać, żeby też lepiej rozumieć potrzeby drugiej strony, bo ja zawsze kierowałam się w mojej pracy Tym, czego klient od nas potrzebował. I ta moja ścieżka zbudowania mojej wiedzy i kompetencji w obszarze IT zaczęła się też od studiów podyplomowych. No jako mama wtedy dwójki dzieci zaczęłam studia na efektywne zarządzanie w IT, później zarządzanie projektami i oczywiście w międzyczasie cały czas budowałam swój portfel klientów w firmach outsourcingowych, jeżeli chodzi o dostarczanie usług i pozyskiwanie tych usług, tak? Czyli takie badanie potrzeb klienta i tego, żeby te usługi były realizowane na podstawie tego, czego klient potrzebuje, czyli no ja budowałam też zespoły IT, do tego miałam zasoby rekrutacyjne oczywiście, bazę ogromną konsultantów, no i oczywiście know-how tego, co klient chce wdrożyć i czego potrzebuje. No i to jest myślę bardzo ciekawy kierunek, no ale w międzyczasie zaczęłam też awansować na lidera zespołu. No i kiedy ten awans nastąpił, no zauważyłam pewne potrzeby po mojej stronie, inne niż tylko te skille twarde, tak, czyli ta komunikacja z IT. I wtedy poszłam w kierunku coacha. Natomiast co ci powiem, moje takie doświadczenie pierwsze, jak sobie przypominam, to organizacja, w której byłam, w której też tak myślę, że bardzo dużo zyskałam, no to była praca w międzynarodowej korporacji i tam dział HR był taki bardzo ludzki, że tak powiem, taki miał fajne spojrzenie na to, żeby zobaczyć, no faktycznie sprawdzasz się w roli dobrego account managera, lidera może, natomiast warto, żebyś też przyjrzała się swoim takim nawykom i tym, co się z tobą dzieje w momencie, kiedy zaczynasz rozmawiać z ludźmi, delegować im zadania i dostałam coacha. Dostałam coacha. Na początku w ogóle nie rozumiałam, co to jest <laughs> ten coaching, mentoring. Było to dla mnie takie, okej, no dobrze, no to spotkam się z kimś, pogadam i co to mi da. Natomiast no, dało mi to ogromną wiedzę na swój temat, takie przyjrzenie się swoim schematom myślenia, przekonaniom, które blokowały mnie przed tym, żeby pójść dalej, żeby w jakiś sposób rozwinąć się w kierunku bardziej takiej osoby autentycznej, otwartej. No myślę, że praca z moim pierwszym coachem, mentorem była dla mnie też taką ogromną zmianą, ale jeszcze wtedy tego do końca nie rozumiałam. Później
Ale też ciekawe jest to, co powiedziałaś właśnie, że wiele osób w ogóle nie rozumie tych słów, tak? Że jest coaching, mentoring, potem ty jako coach zajmujesz się rezyliencją, odpornością, że my tak naprawdę nie wiemy, co to w ogóle jest. Jak ty tłumaczysz takim prostym językiem, co ty właściwie robisz?
No to jest, myślę sobie, że rezyliencja, <laughs> to możemy sobie popatrzeć na taką sprężynę, tak, że sprężyna w momencie, kiedy jest przyciskana do dołu, ona się ugniata. Natomiast jeżeli ta sprężyna jest giętka, no to w momencie, kiedy ta presja ustanie, ona wraca do swojej pozycji. To jest tak w momencie, kiedy lider działa w obliczu wielu trudnych sytuacji, musi podejmować decyzje, komunikować się z zespołem, zarządzać swoimi emocjami w rozumieniu takim, żeby faktycznie nimi zarządzał, a nie zaprzeczał temu, co czuje, tak? Czyli rozumiał, co się z nim dzieje, brał pod uwagę te myśli, które są w nim i też taką siłę, którą może dzięki temu zyskać, jeżeli będzie tym dobrze zarządzał i rozumiał tą element związany z kontrolą emocji, z tym, co się dzieje właśnie emocjonalnie z liderem w momencie takiej presji, w momencie trudu, z którym się boryka i też jak korzysta z danej sytuacji, która się mu pojawia jako trudność. Czy on to traktuje jako kolejne wyzwanie, że nieważne, co tutaj się wydarzy, no musi podjąć decyzję, iść do przodu, czy się będzie zatrzymywał i będzie się bał, będzie się blokował i nie będzie korzystał z tego, tylko będzie sobie traktował to jako porażkę kolejną, czyli ta sytuacja sprawiła, że nie podjął decyzji, dla niego to jest porażka, która już jest nie do przejścia. No to właśnie o tym mówi odporność psychiczna, o korzystaniu z możliwości sytuacji i nazwania tego w inny sposób, czyli takiego tłumaczenia sobie, że to, co się wydarzyło w moim życiu, to jest dla mnie nauka, ja z tego skorzystam i następnym razem już może tak nie postąpię, tak? Czyli wykorzystywanie tych możliwości i trudów, które się pojawiają na drodze, a w pracy lidera jest ich mnóstwo. <laughs> I to jest ta umiejętność właśnie popatrzenia na rzeczywistość w taki sposób bardziej, można powiedzieć, pozytywny, mimo tego, że ta sytuacja dookoła nie jest taka pozytywna, tak? Czyli takie wyciąganie pozytywnych wniosków i dążenie do tego, żeby iść do przodu tymi małymi krokami. Takie trochę wypieranie siebie, czyli ten powrót tej sprężyny do takiego poziomu, który był podobny przed tym naciskiem, czyli przed tą presją, która się pojawiła, presją stresu, czasu, czyli z tym, jak sobie radzimy w rzeczywistości z problemami, tak jak sobie je tłumaczymy, czy podlegamy temu stresowi i on nas zjada, czy umiemy sobie z tym tak poradzić, żeby przejść dalej i jeszcze pomóc zespołowi. To jest.
Ale to jest super, co mówisz też, że twoje takie doświadczenia też jako człowieka, twoje cechy też na to bardzo wpływają. I bym też chciała ciebie zapytać, jak w ogóle twoje życie, to na przykład to, że jesteś mamą czwórki dzieci i to jeszcze w takiej rodzinie patchworkowej i jeszcze jesteś taką po prostu wspaniałą osobą, która ma taki kobiecy chaos lekko ADHD-owy, to jak to kształtuje właśnie twoją odporność psychiczną i jak po prostu sprawia, że pracujesz z ludźmi po prostu z tego poziomu osoby, którą jesteś?
Mhm. To jest dobre pytanie, bo tak jak sobie patrzę na siebie z boku, a właśnie to jest ten taki element takiej refleksyjności, który obudził się we mnie, jak zaczęłam pracować w obszarze mentoringu i też rozwoju siebie jako coach, mentor, jako konsultant kryzysowy, bo też dotknęłam trochę tego wypalenia zawodowego, czyli tego obszaru, który jest trudny, czyli takie trochę wypaczanie tego, co jest ze mną ważne, co się dzieje w rzeczywistości i trzeba tym zarządzić. To sobie myślę, że to nie jest proste, tak, jak ja sobie radzę z tym chaosem, natomiast to jestem ja, to tak jak ktoś mnie zna, to wie, że jak jest nudno u mnie, w sensie, że jakoś nie mam dodatkowych zadań, czy nie wyznaczam sobie kolejnych celów, no to już coś czuję, że coś jest nie tak, że to tak nie powinno wyglądać, więc mimo tego, że mam tych zadań domowych, zadań, no nie, to nie są zadania, że bycie mamą czwórki dzieci to jest wyzwanie dla mnie, ale z drugiej strony ogromny rozwój i tak naprawdę ten rozwój mój w obszarze psychologii, coachingu i też neuroróżnorodności wynika z tego, że ja mam, nie lubię też mówić o mojej rodzinie i też jej za często nie pokazuję, bo to jest ich wybór, czy oni chcą się ujawniać, czy nie, czy chcą też decydować o tym, co ma być pokazane w internecie, natomiast mam córkę neuroróżnorodną i ten rozwój mój w kierunku tego pracy z nią i też wielu takich elementów rozwojowych, których ona dotknęła, myślę, że daje mi też ogromny zasób i wiedzę, a z drugiej strony jest takim czynnikiem, który mnie popycha. No moja rodzina jest moim napędem, tak? I to jest na pewno dla mnie bardzo taki ważny obszar. Rodzina, jednak rodzina jest moją częścią prywatną, tak? Tym, co lubię, o czym lubię mówić, to o tym, co się dzieje projektowo, o tym, co realizuję w ramach moich jakichś takich prac właśnie związanych czy z KPP Usprawniamy Biznes. Usprawniamy Biznes powstał właśnie dlatego, że zauważyłam, jak wiele wnosi praca mentoringowa z liderami, jak wiele organizacja zyskuje, jeżeli chodzi o efektywność w momencie pracy tutaj właśnie mentoringowej z liderami, z zespołem, jak zespół zaczyna lepiej się komunikować, wnosić swoje pomysły, czyli ten taki element kreatywności się odpala, kiedy już ta presja jest zarządzona, czy też jest lepsza komunikacja w zespole, jak doświadczać tego, żeby tutaj budować tą innowacyjność w ramach organizacji, a wszystko to łączy klient, który na końcu jest zadowolony, więc dla mnie ogromnym takim właśnie walorem jest to, że ja na sobie to poznałam, na sobie doświadczyłam, jak wiele wnosi coaching, mentoring właśnie czy odporności psychicznej, czy też z popatrzeniem taką na szersze procesy w organizacji, na tym, jak tym zarządzić z perspektywy ludzi. No powstało u mnie takie stwierdzenie, że to, co mną kieruje, to to, że w zmianie liczą się ludzie. Bo to, że wdrożymy system, Na przykład jakiegoś CRM-a, super, będzie tutaj przygotowany do tego, żeby obsługiwać wszystkie procesy pod stronę klienta, <laughs> jednak jeżeli nie będzie tej pracy wewnętrznej organizacji, czyli handlowcy i osoby, które powinni znać ten system od strony takiego nowego doświadczenia, czyli oduczenia się tego, co kiedyś było i z podejściem na nowe i z wykorzystaniem tego z pełnym potencjałem, no nie będzie to takie efektywne, jak mogłoby być, tak? Więc tutaj człowiek jest elementem kluczowym w każdej zmianie w organizacji.
To prawda, ale też liczą się narzędzia i wiem, że ty korzystasz z bardzo tych narzędzi różnorodnych. Jakbyś powiedziała trochę więcej o Freeze, bo wiem, że to jest taki twój konik, który bardzo lubisz.
Tak, oj, uwielbiam. Freeze, bardzo lubię w ogóle Annę Samborską-Owczarek, którą serdecznie pozdrawiam, z Pawłem. No to jest organizacja, która buduje społeczność, gdzie my się wymieniamy wiedzą, to jest jedna rzecz, a Freeze daje mi taką wiedzę o tym, jak się komunikować, jak ludzie się komunikują i czego potrzebują, żeby podjąć decyzję, a z drugiej strony to jest takie bardzo proste narzędzie, pokazujące właśnie mocne strony, bo ja myślę sobie, że to, co jest w dzisiejszych czasach ważne, to to, żebyśmy przestali w końcu siebie krytykować, a właśnie w obszarze leadershipu no bardzo ważne jest to, żeby bazować na swoich mocnych stronach, je rozwijać i patrzeć na to, co ja z sobą mogę dać w tym zespole, jak mogę siebie rozwinąć jako lider, autentyczny lider, który widzi możliwość rozwoju dla tej organizacji, dla tego zespołu, a nie bazowanie, czego mi brakuje, tak? No bo <laughs> zawsze znajdziemy jakąś dziurę w sobie, w sensie coś, co możemy zmienić, natomiast ta świadomość tego, że mamy mocne strony i bazowanie na tym i z takim ulepszaniem siebie trochę dookoła, tak, żeby bazować, też pracować nad sobą, zbierać feedbacki i też co możemy zrobić, żeby pójść dalej, żeby ta organizacja się rozwijała, jeżeli mamy jakąś misję wewnętrzną, intencję, to żeby właśnie no to jakby było kompatybilne z tym, co lider robi, jakie decyzje podejmuje i też jak się z tym czuje. Więc całościowo patrząc, dla mnie organizacja to jest taki krwiobieg, tak? <laughs> Który powinien dobrze płynąć i przepływać między tętnicami. Że jak to tam powiedziałam. <laughs>
Ale też Freeze jest tylko jednym z narzędzi, z których korzystasz. Wiem, że masz po prostu cały tutaj miks. Jak w ogóle na to reagują ludzie, tak? Czyli że ktoś przychodzi i widzi po prostu, z jakich ty korzystasz technik. Co zwykle ludzi tak zaskakuje w twoim podejściu?
Wiesz, to jest to, że mam dużo narzędzi, to jest jeden z takich moich zasobów, bo myślę sobie, że narzędzia to jest jedno, a potrzeba to jest drugie. No pytanie, co stoi za tym, że ktoś do mnie przyszedł, co stoi za tą potrzebą, za tym problemem, z którym klient się boryka. Freeze nie jest na wszystko rozwiązaniem. Freeze jest taką mapą zespołu, tak? I też zobaczeniem siebie, czego ja potrzebuję, żeby sprawnie działać, albo dlaczego ja się tak komunikuję ze swoim partnerem, czy z mężem, czy mówiąc tutaj o mężczyźnie, z żoną. To są elementy komunikacji, które tworzą tak jakby całość. Jednakże no, bazowanie na narzędziach daje możliwość zaproponowania w obszarze mentoringu skorzystania właśnie z badania psychometrycznego, który pokazuje nie tylko z perspektywy mnie jako mentora, co ja widzę i pokazuje przede wszystkim raport po wypełnieniu, czyli raport psychometryczny, który jest rzetelny, znormalizowany i dla drugiego człowieka to też jest takie spojrzenie na siebie, znaczy potwierdzenie sobie tego, co już wie i zgodzenie się z tym bądź nie. I po to są też te konsultacje ze mną, więc to jest, myślę sobie, budowanie samoświadomości, zarówno poprzez parafrazę, poprzez pracę z mentoringową, ale też poprzez właśnie analizę indywidualną z różnymi badaniami psychometrycznymi, z którymi pracuję między innymi ze stylami przywództwa, czyli pokazują, co jest dla mnie ważne, kluczowe w moim rozwoju, mnie jako lidera, ale też mojego zespołu, jak ja do tego podchodzę i gdzie chcę być, tak? Bo to jest takie pokazanie siebie na początku i w którym obszarze chcę się rozwinąć. We Frisie jest jeden styl myślenia, ale styl działania może ulec zmianie, tak? Czasami coś w sobie wypracowujemy, coś potrzebujemy poszerzyć w ramach swojego działania, żeby wykorzystać bardziej mój talent, swój talent, tak? No i to pokazuje styl działania, bazowanie na talentach.
A jak pracujesz tak sama ze sobą, tak? Bo wiadomo, że ta rezyliencja to nie jest tylko coś, czego uczymy innych ludzi, ale to jest też kluczowe dla nas samych. Czy masz jakieś takie sposoby właśnie dbania o siebie, jeżeli chodzi o twoją rezyliencję, jeżeli chodzi o to, jakim jesteś liderem, jakim jesteś po prostu właścicielem swojego biznesu?
To jest dobre pytanie, wiesz, bo to jest dosyć trudne z perspektywy takiej jasnej odpowiedzi. Dla mnie są podstawą moje wartości. Ja sobie je weryfikuję i to jest takie budowanie swojej refleksji, co jest dla mnie dzisiaj ważne, co jest dla mnie ważne tu i teraz. Jak chcę, żeby moje życie wyglądało, to ja kieruję swoim życiem, czyli ja wiem, na co ja mam wpływ, na co nie mam wpływu, więc dla mnie ta weryfikacja moich wartości jest podstawą. No i tutaj zawsze jest na pierwszym <laughs> miejscu ta moja wartość kluczowa, o której rozmawialiśmy na początku. Jak ja buduję swoją rezyliencję, nie zawsze to wygląda tak poprawnie, tak? W przypadku długości snu, bo <laughs> nie zawsze mi starcza doby na to wszystko, co robię, jednakże to, co mnie napędza i to, co jest moim takim ważnym elementem, to jest taki kontakt ze mną, tak? Czyli tutaj ta umiejętność odpoczynku, Pracy, żebym nie miała tak zwany overthinking, czyli myśli, które mogą powodować to, że przestaję w jakiś sposób być tu i teraz, tylko właśnie myślę o czymś, co może być, czyli nie takie myślenie do przodu, bardziej skupienie się na teraźniejszości. To jest moja taka głęboka praca, a do tego bardzo mi pomaga sport, bardzo mi pomaga takie dbałość poprzez oddech, poprzez rozciąganie ciała, świadomość ciała, no, przez pracę i teraz też rozwijam biznes pilatesowy, więc <laughs> to jest w ogóle... Ja mam dużo takich elementów, które łączę ze sobą, zarówno praca z ciałem, jak i praca z umysłem, bo to jest jedność, tak? My jako ludzie jesteśmy z całości sobą i to jest kwestia umiejętności połączenia tego. No jak ja dbam o siebie, myślę, że dla niektórych byłoby to trudne. <laughs> Ja po prostu jestem taka, że lubię korzystać z możliwości, daje mi też dużo energii przebywanie z innymi, czyli budowanie jakichś takich dodatkowych relacji, czy też komunikacji, no to jest element ekstrawertyczny, tak? To jest coś, co mnie też napędza, ale z drugiej strony ogromną siłą jest dla mnie moja siła, moje zdrowie i to, jak ja się ze sobą czuję, czyli takie skupienie trochę na sobie.
Ale to jest super,
Mimo tego ilości obowiązków. <laughs>
że pokazujesz, że jesteśmy całością, tak? Czyli że niby zajmujemy się tym obszarem pracy, ten coaching i mentoring jest właśnie w tym obszarze, ale jesteśmy ludźmi i też po prostu w tej pracy szukamy rozwoju, szukamy sensu, szukamy tego, żeby po prostu być sobą. I ty właśnie w swojej pracy pomagasz ludziom zmienić podejście do swojej pracy, tak? Czyli nie tylko, że to jest źródło dochodu, ale też, że to jest właśnie takie narzędzie rozwoju, narzędzie szukania sensu. To jest super w ogóle w tym, co robisz.
No, myślę sobie, że nie zmiany podejścia do pracy, ale chodzi o myślenie, tak? Chodzi o siebie, o zauważenie, <laughs> że lider jest człowiekiem i on ma swoje również potrzeby, że też powinien zajrzeć do siebie i zobaczyć, co tam jest pod spodem, bo prosto jest przyjąć maskę, przyjąć rolę w organizacji i zapomnieć o swoich potrzebach i być takim człowiekiem w organizacji i zupełnie innym człowiekiem w domu. I taka niespójność, no, buduje później taki konflikt wewnętrzny. I myślę, że to jest bardzo ważne, że no, sukces nie polega na tym, że jesteśmy w organizacji zupełnie kimś innym, a w domu kimś innym, bo bardzo często mam takie pytania, Paulina, jak w przypadku testów. No ja w ramach pracy zupełnie inaczej się zachowuję, mam inne podejście niż w przypadku prywatnym. No ale pytanie, czy tak jest naprawdę, czy możemy na to popatrzeć szerzej, co tobą kieruje w ogóle w komunikacji z drugim człowiekiem, co jest dla ciebie ważne w odniesieniu, wiadomo, do pracy z zespołem, no mamy tutaj swoje zadania, opieramy się na realizacji celów organizacyjnych, a w przypadku prywatnym, no to naszym realiom jest relacja i bliskość, tak, i budowanie tej bliskości. Więc to wiadomo, że cel jest inny, natomiast z perspektywy komunikacji mamy podobne obszary, <laughs> które dają nam te predyspozycje do właśnie konkretnego stylu myślenia i stylu działania.
I mówimy o tej spójności.
Super. Dużo dzisiaj było wątków, ale jaka jest taka jedna rzecz, którą chciałabyś, żeby ludzie zapamiętali? Może coś o rezyliencji, może takie jedno zdanie, które będzie taką mantrą na trudniejsze dni, kiedy właśnie tej odporności nam brakuje.
Przede wszystkim trzeba popatrzeć na to z tej perspektywy, że to, co się dzieje, ten kryzys, on jest dla nas jakimś początkiem nowego. I to jest ważne, żeby się zatrzymać, żeby nie pędzić, tylko zatrzymać się, co mi to mówi o mnie jako, nie wiem, rodzicu, o mnie jako liderze. Co mi mówi ta sytuacja trudna, która mnie przygniotła i jak ja mogę sobie z nią lepiej poradzić, żeby w przyszłości nie była ona dla mnie taka trudna, tak? Czyli takie korzystanie z możliwości i sytuacji, która na początku wydaje się dosyć beznadziejna i przede wszystkim ten sposób myślenia, że to ja mam wpływ na to, jak ja się czuję i ja mam wpływ na to, jak ja o sobie myślę, bo ocena jest we wszystkich dookoła, a bardzo ważne jest to, żebyśmy my siebie akceptowali i budowali siebie od środka, swoją siłę, która przede wszystkim jest taką spójnością z tym, co myślę, co robię, jak się zachowuję. Myślę, że to jest taki klucz, tak, żeby poznać siebie. Budowanie samoświadomości w dniu dzisiejszym jest podstawą do tego, żeby lepiej się czuć i być spójnym.
Super. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że te osoby, które chodzą na kawę właśnie, gdzie Ty zwykle zadajesz pytania, mogą się czegoś dowiedzieć o Tobie. Wiedzą właśnie po prostu trochę więcej, jakim jesteś człowiekiem, jakie są Twoje wartości. I naprawdę ja też się dużo dowiedziałam. Dziękuję.
<laughs> Dziękuję, Kamila, bardzo za dzisiejsze spotkanie i takie mam poczucie, że na pewno to, co warto, żeby wybrzmiało, to to, że jak mamy pasję w tym, co robimy i widzimy to, że lubimy to robić, no to to wychodzi, tak? Jak nasza pasja nas kręci, czy właśnie w obszarze sprzedaży, czy budowania zespołów, czy elementów, które są dla nas takie angażujące i mamy w tym poczucie sensu, to to zawsze wychodzi, tak? I jest takie łatwiejsze spojrzenie na to, co mnie otacza i co jest dla mnie też wyzwaniem jako lidera, tak? Bo to jest też obszar do tego, żeby ćwiczyć możliwość wyjścia ze strefy komfortu. Bo w dzisiejszym czasie zmian dużo się dzieje i tej stałości nie będzie. Szczególnie z AI-em. <laughs> To na pewno.
Ale my mamy właśnie ten element kobiecego chaosu, więc nam to nie przeszkadza.
<laughs> Kobiecy chaos. O, to jest dobry temat, tak, kobiecy chaos. <laughs> Jak nim zarządzić, albo jak można przetłumaczyć ten język, żeby inni go rozumieli. <laughs>
I jak czerpać z tego korzyści.
Tak, dokładnie. Dzięki, Kamila.
Dziękuję za rozmowę.